Cześć, witam na moim kanale. Pogoda dopisuje. Luty jak na razie ciepły, parę dni ciepłych. No dzisiaj akurat jedenaście stopni, idealna pogoda, żeby zabrać się za malowanie drzewek. Po co się to robi, po co się bieli drzewka? Yy, może po co ja bielę drzewka, bo po co, jakie tam są walory, to każdy sobie może w internecie przeczytać, po co ja bielę drzewka. Żeby się nie osadzały glony, porosty różne, grzyby, żeby nie wchodziło tam robactwo, ale głównym, podstawowym takim czynnikiem u mnie jest kora. Słońce nagrzewa właśnie w takie dni jak teraz, w lutym, ten pień tego drzewa, które jest ciemne. W dzień jest cieplej, tak jak mówię, teraz jest jedenaście stopni, ale w nocy może temperatura spaść nawet do minus jeden, minus dwa i wtedy kora zaczyna pękać. Więc to jest taki u mnie główny, podstawowy powód, dlaczego bielę drzewka. Ja wiem, że na plantacjach już się tego nie robi, jadąc yy, w stronę Warszawy przez Skierniewice możecie zobaczyć, ale słuchajcie, tam są młode drzewka. Te drzewka, no, no nie wiem, nie stawiają już na, na takie, no, zobaczcie na pień tego mojego drzewa. Stara jabłonka wiekowa wsadzona w latach osiemdziesiątych. Porównanie tutaj do beczki. Można się przytulić do tego drzewa. W tych sadach nowoczesnych są młode drzewka, stawiają na młode drzewka. Może bardziej owocują, może są lepsze, może nowsze odmiany. Ja mam tutaj starą jabłonkę, to jest papierówka akurat, tamta druga nie pamiętam. Trzy odmiany są tam zaszczepione przez mojego dziadka jeszcze świętej pamięci, ale tutaj jest stara papierówka i zależy mi na utrzymaniu po prostu tego drzewka. Ktoś kiedyś posadził, to był akurat mój dziadek, to jest pamiątka, wiadomo, wyciąć jest łatwo, jak wchodzi rak bakteryjny, no to no mało już jest tutaj co, co ratować w tych drzewkach, jak wchodzi rak bakteryjny, więc żeby, żeby ratować, żeby, żeby to drzewko u mnie jak najdłużej było, jeszcze może mój syn, moje wnuki jeszcze jadły z tego drzewka papierówki, to, to trzeba o nie dbać. No, dziadek jednak dbał, ja też chcę kontynuować to. A czemu właściwie teraz? Dopiero luty. No przecież tak piszą, że w grudniu powinno się teraz. Zobaczcie, ja tutaj mam drzewka, te są akurat niepomalowane jeszcze, nie zdążyłam ich pomalować, bo czym, czym bielić? No wiadomo, wapnem. Teraz nie będę się tam się rozchodziła w jakiejś tam ilości, proporcji i w ogóle możecie sobie kupić gotowe wapno do bielenia drzewek, są w sklepach ogrodniczych.
A ja dodaję jeszcze farby. Wiem, że zaraz się hejty po, po, posypią, ekologiczny ogród, ale i ta farba, no ale tej farby dużo nie jest. I ta farba powoduje, że te drzewka, no zobaczcie, jest luty, ja dopiero poprawiam to drzewko pomalowane, a to ja dopiero poprawiam to, co było malowane bodajże też chyba w lutym albo w marcu zeszłego roku. Także to się trzyma. I zobaczcie, pień, czy tu jest jakieś spękanie? Kolejna jabłonka. Ręka mi się kurde trzęsie. Kolejna jabłonka z lat osiemdziesiątych. Czy tu jest jakieś spękanie? Czy tu jest jakiś rak? Czy tu są jakieś grzyby? No nie ma. Zobaczcie, jaki ładny pień. No coś w tym jest, no. Tutaj posadzę tymczasowo ten skrzyp, który dostałam w gratisie z ciemiernikami. Tak patrzyłam na y, filmiki, jak ten skrzyp rośnie. On jednak potrzebuje takie bardziej wilgotne stanowisko, czyli przy oczku wodnym. Ale co mi się spodobało, że ludzie go mają w takich fajnych pojemnikach bez dna. Właśnie przy tych oczkach. I tak myślałam, żeby tak podchwycić, żeby przy, jak już robię to nowe oczko, to żeby więcej tego skrzypu posadzić i... Za, za głęboko wykopałam. Więcej tego skrzypu posadzić i tak właśnie, tak, taka, jak taka egzotyczna roślinka to wygląda. Także kto chętny, to niech zobaczy, na, jak właśnie skrzyp rośnie przy, przy różnych zbiornikach wodnych. Tak fajnie, tak bym powiedziała, jak taki bambus, mini bambus. No zobaczymy, muszę tylko pamiętać, żeby go podlewać, bo tutaj to jest jednak sucho. Na razie go posadzę tu. O, zaznaczę jeszcze tylko kamieniami, żebym go oczywiście później przy grabieniu tego miejsca nie wyrwała. I zobaczymy, no może go w pojemniku właśnie tak posadzę i, i te kamienie różne. Zobaczymy, jak, jaki mi pomysł strzeli do głowy, jak już będę mogła więcej w ogrodzie robić. Pierwsza roślinka kwitnąca, oczywiście niezawodna prymulka. Ja kupuję prymulki często, sadzam do pojemników, a potem właśnie wykopuję w takie różne miejsca i później albo mam takie niespodzianki, albo one gdzieś tam zanikają. Wiadomo, tulipany już wychodzą, także to nie to, że jest pierwsza roślinka, tulipany już wychodzą, ale wydaje mi się, że czasem to jest normalne. Ja nie, ja nie boję się, nie panikuję, że tam wy... one sobie dadzą radę. Rosną tyle czasu, mrozy były kiedyś większe, więc dadzą sobie radę. Nie panikuję. Cieszę się na razie z tej prymulki. Korzystuję pogodę, że jest ciepło, więc grabię te liście, które mi tutaj zostały. No może jeszcze tujki przytnę, ale chciałabym już zacząć pomału przycinać hortensję. Potem będzie więcej pracy. Może nie być pogody, nie wiem jak u mnie ze zdrowiem, bo styczeń to była tragedia. Jeszcze słychać. Także przytnę jeszcze te hortensje.
Hortensje zawsze przycinam krótko, aby duże miały kwiaty, duże, mocne kwiaty. Nie patyczkuję się, nie żałuję. Budlejki też do przycięcia, póki jest czas. Borówki też ciachnęłam. Generalnie, jak widać, ja się cięcia nie boję. To co małe, to co martwe i tak nie będzie owocować, więc wciachnęłam wszystko. Budlejki może troszeczkę wyżej w tym roku. W tamtym zrobiłam eksperyment, nie cięłam tych, co są koło domu wcale i rzeczywiście były większe. No te tutaj z koło warzywniaka, więc żeby mi tego słońca nie zastawiały, przycięłam nieco wyżej niż w tamtym roku, ale też nie tak nisko jak zawsze. Dobry moment nastał na przycięcie drzewek owocowych. To jest akurat jabłonka. Jabłonka została bardzo mocno trzy cztery lata temu przycięta, ponieważ tutaj koparka jak kopała, zawadziła mi o te gałęzie. Ona była długo, długo niecięta i była dosyć duża, zawadziła o te gałęzie i trzeba było ją mocno przyciąć. To jest efekt właśnie tego, że mocno przycięłam, mocno była przycięta ta jabłonka i zobaczcie, jak drzewko się broni, zaczęło wypuszczać. Jak im więcej się przytnie, tym więcej ona wypuszcza tych, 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 tych pędów. Co będę obcinać? Będę obcinać wilki, to są wilki, wszystkie te długopędy, tą gałąź prawdopodobnie całą, w celu tutaj doświetlenia. I te grubsze, grubsze gałązki spróbuję jeszcze przyciąć tutaj. Do obcięcia tej jabłonki potrzebuję niestety, ale już większej piły spalinówki, albo może uda mu się elektryczną przeciąć. Chcę skrócić całkowicie tę, tą górę, bo dla mnie to jest drzewko za, już za duże. No też zaniedbałam, przyznaję, zaniedbałam, bo jakbym skracała co roku, to nie byłoby, nie urosłoby takie wielkie. Tutaj zrobiłam sobie taką ścieżkę z płyt chodnikowych, ale widzę, że dosypywana była tutaj ziemia troszeczkę kompostowa do tego, do tej trawy. No wiadomo, trochę się podniosło i te płyty już przestały być takie widoczne i takie atrakcyjne, więc muszę je teraz wykopać. Tych to na przykład wcale już nie widać. Wykopać i zrobić, zrobić na nowo.
Ścieżkę z płytami dokończyłam, pozostaje mi tylko uzupełnić tutaj ziemią. Jak to się mówi, robota kocha głupiego, mnie to chyba w szczególności. Bym od razu troszeczkę wyżej zakopała, to nie byłoby takiego problemu. Yy, przy okazji zrobiłam tutaj, dalej sobie powiększyłam, bo tu miałam trawsko, strasznie mi to wchodziło w te kamienie tutaj, te gazony też do oczyszczenia. Yy, no pytanie, co ja tutaj teraz posadzę? I właśnie nie wiem, musi być to roślinka, która lubi okresowe zalewanie, ponieważ tu jest woda z rynny, co idzie pod tarasem. Więc no wiadomo, nie zawsze pada cały czas, ale jak już pada, no to będzie ta woda tutaj tym strumieniem leciała i tak myślałam, żeby leciała właśnie tam do tego y, oczka. I co ja tu posadzę? No miałam posadzić róże. Róże wiadomo odpadają, nie lubią takiego y, stania w wodzie. No muszę pomyśleć, jaką roślinkę tutaj posadzę. Nie za dużą, wiadomo, bo to jest mały fragmencik. Kupiłam takie sobie oto kaktusiki. Co prawda kaktusy to dla mnie tak się zawsze kojarzyły ze starymi pannami. Ale staropanieństwo, jak to się mówi, chyba mi już nie grozi, to zaryzykuję. Nie wiem, ostatnio mam słabość do, do kaktusów. Mi się spodobały. Kiedyś byłam młodsza i trzymałam, ale żeby, żeby mnie aż tak zachwycały, takie rewelacyjne były, to, to nie powiem. No, ale takie w dino były takie ładne właśnie w takich doniczuszkach. Te doniczówki mi się tak spodobały. Chciałam je teraz, pomyślałam, żeby je wsadzić właśnie, wsadzić je w szkle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki tula się odzywa.
Jednak jestem, słuchajcie, wywrotowiec. Mówiłam, że kaktusy mi się spodobały, bo te tutaj gliniane doniczuszki, a kaktusy wsadziłam do szkła. Tutaj nie wiem, czy dobrze widać, światło odbija. Kompozyt. Może jakby były drobniejsze kamyczki, byłoby lepiej, ale jak tak znak na, na stół, to mi się podoba. A oczywiście gliniane doniczki, kitek nie przeszkadzaj. Gliniane doniczki wykorzystam na jakieś inne roślinki albo rozsady. To jeszcze zobaczę. Kitek musi sprawdzić, czy kaktusy się nadają do jedzenia. Hiacynty już przekwitły, czas je wymienić. Były białe, teraz fioletowe czy różowe. Zobaczymy, jakie wyjdą. A co robię z tymi hiacyntami? Pójdą do ziemi. Niech się troszeczkę ta cebulka, tutaj te zielone zasuszą. Myślę, że tak już w kwietniu wsadzę od razu do, do ziemi i w przyszłym roku zakwitną mi w ogródku. Pamiętacie żonkile, które sadziłam na jesieni? Kurczę, no troszeczkę za bardzo mi tutaj zaszalały. Nie wiem, co mam teraz z tym fantem zrobić. To, co pewnie wybija. Znaczy, trzymam to w ogóle w altance. Także mi się wydaje, że chyba miały za ciepło. To, co wybija tak tylko delikatnie, to chyba zaniosę na balkon już, wystawię. Natomiast te duże, no nie wiem, do domu, do domu ich nie zaniosę. Wydaje mi się, że wstawię do szklarni. Ale czy one mi nie przymarzną? W nocy mamy jednak teraz przymrozki. Na koniec jeszcze powrót zimy. Proszę bardzo, poniedziałek, jedenaście chyba stopni było, bez kurtki można było chodzić, coś porobić w ogródku. A dzisiaj mamy czternasty walentynki, piątek. No i proszę, taka aura. Pomijając to, że od wtorku były u mnie temperatury minus siedem, co może ten śnieg nawet się przyda, bo okrywa troszeczkę roślinki. No jakie dzisiaj miałam plany? Chciałam chyba tujki przyciąć. No to sobie przycięłam.